Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym vlogu na moim kanale. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, że jesteście zdrowi. A dzisiaj taki domowy outfit, domowa stylizacja. Zaraz Wam pokażę kapcie, jakie kupiłam sobie w Pepco, ponieważ tu jest chłodno jak wstanę. A czasami można je założyć wieczorem po kąpieli. To nie są takie kapcie do chodzenia, bo one nie są zbyt wygodne. Natomiast one są ciepłe, zobaczcie, z takimi uszkami. Robione są tak jakby na drutach, to wygląda, bardzo fajnie się prezentują. Natomiast jeżeli chodzi o chodzenie, są niezbyt wygodne, ale są bardzo ciepłe. Dlatego też ostatnio je kupiłam. Kosztowały w Pepco 25 zł. Ale jeszcze chyba kupię sobie skórzane, tak żeby tych używać jak siedzę przy komputerze, czy na przykład wieczorem po kąpieli, albo rano, kiedy tu jest chłodno. Natomiast w tamtych będę po prostu chodzić. Pewnie zauważyłyście, że mam nową fryzurę. Wczoraj byłam w Białymstoku u fryzjera. To jest taka wytwórnia fryzur na ulicy Transportowej. Za mną widzicie kosmetyki, które chcę Wam pokazać, więc już ich nie zabierałam. I powiem szczerze, jestem bardzo zadowolona. Dzisiaj to jest drugi dzień. Ja ich dzisiaj nie myłam, nie układałam. One są takie bezpośrednio po fryzjerze. Oczywiście kolor chciałam chłodny, jak najbardziej chłodny. Ja wiem, że w kamerze on nie będzie wyglądał tak jak w rzeczywistości, bo kamera trochę przekłamuje, tym bardziej, że ja tu włączyłam lampę, ponieważ jest dzisiaj bardzo ciemno na zewnątrz i nie dałabym rady Wam nic pokazać. Z tyłu mam obcięte tak bez takiego cieniowania, wiecie, typowego, bez podgalania. Natomiast to jest takie delikatne jakby podcieniowanie, żeby one się tu ładnie układały. Ja oczywiście po swojemu zawsze inaczej sobie układam. Pani nie używała tutaj, nie wiem czemu, żadnej pianki, więc te włosy troszeczkę są takie klapnięte. Kolor i intensywność, nasycenie też bardzo mi się podoba. One są ciemniejsze niż tamte. Ja mam typ urody lato i to chłodne lato, więc dla mnie kolor odpowiedni to jest właśnie ciemny blond, bo takie miałam w dzieciństwie, więc kiedyś też zrobię takie filmiki, bo ja już robiłam dla Was taką analizę kolorystyczną, tak, dla pań lato, zima, wiosna, jesień, ale teraz zrobię włosy i makijaż, także po kolei będę to omawiała może w kolejnych filmach, tak żebyście mogły sobie dopasować dane kolory do siebie. I powiem Wam szczerze, że w takich włosach lepiej się czuję, wydaje mi się, że młodziej wyglądam w takim odcieniu. Oczywiście na tym są też refleksy, tak żeby to nie był taki kolor jednolity, natomiast to jest ciemny blond, jeżeli w kamerze będzie inaczej, to musicie mi wierzyć na słowo, ciemny blond z jasnymi refleksami. I ścięcie takie bardziej na prosto, nie chciałam żadnego cieniowania wielkiego tutaj, wiecie, żeby mi te włosy nie sterczały. Do tego jeszcze grzywka krótsza. Przeczytałam, że panie z buzią owalną, a ja mam buzię owalną. A jak sprawdzić, czy macie buzię owalną, to jest bardzo prosto zmierzyć sobie długość i szerokość. Jeżeli szerokość jest krótsza, to znaczy, że to jest buzia owalna. I panie z buzią owalną powinny nosić grzywki, więc troszeczkę jakby ta buzia jest skrócona i fajniej to się prezentuje. Dajcie znać, czy Wam się podoba ta fryzura i jak Wy uważacie, czy lepiej wyglądam w takich ciemniejszych, czy w jaśniejszych. Czekam na Wasze komentarze, jak zawsze.
Ponieważ dzisiaj jest taki zwykły dzień, mąż wyjechał, więc będę sprzątała. Zbliżają się święta. Ja tutaj sprzątam na bieżąco, więc muszę robić takich generalnych porządków, ale trochę jednak trzeba coś tam wytrzeć, odsunąć, przegarnąć, tak mówiąc kolokwialnie, więc będę myła okna. Witrynę, której nie widzicie, to z boku i tam, które jest w kuchni, ale tylko od środka, dlatego że u nas są 4 stopnie mrozu, więc nie będę przesadzała, nie chcę się przeziębić. Mam bardzo dobrą rzecz, jeżeli chodzi o okna. Ja Wam już ten odkurzacz pokazywałam i to nie jest reklama absolutnie. Mąż mi kiedyś kupił w Lidlu i to jest Silver Crest odkurzacz, który fajnie mi się sprawdza. Ja już właściwie inaczej nie myję, tylko tym odkurzaczem, dlatego że bardzo prosto się te okna myje. Jest bardzo duże ułatwienie, jeżeli chodzi o umycie okien. Do tego są jeszcze inne akcesoria, spryskiwacz i taka myjka, na którą zakładacie na spryskiwacz i tą myjką myjemy okno, natomiast potem ściągamy odkurzaczem. Dajcie znać, czy macie odkurzacze, jakiej marki, czy się też u Was tak fajnie sprawdzają, jak mnie ten, który mi bardzo ułatwia mycie okien. Przede mną na stole widzicie wszelkiego rodzaju nowości, ale też nie tylko, bo mam kosmetyki, których używam już od jakiegoś czasu. Pokażę Wam też fajną choineczkę. To jest taka choineczka malutka z Pepco. Kupiłam ją dlatego, że te igiełki są naprawdę bardzo mocno imitujące naturalne, takie prawdziwe, żywe gałązki. Z tym, że no wiadomo, to nie jest gałązka żywa, sztuczna, trochę ten zapach jest taki nieciekawy. Jeżeli chodzi o tę choinkę, kosztowała 10 zł. No to jest taka, można powiedzieć, bardziej, nie wiem, taki świerk w doniczce niż choineczka. Ale zawsze gdzieś to postawię. Ja nie jestem zwolenniczką zbyt wczesnego dekorowania domu. Na pewno jak udekoruję, to Wam pokażę. My w święta byliśmy w zeszłym roku w Warszawie, dlatego tam mam więcej ozdób, mam choinkę. W tym roku planujemy spędzić święta w tym domu na Podlasiu, dlatego muszę również go udekorować. Ale na strychu mam dekoracje, które tutaj były w zeszłym roku, bo mimo że świąt tutaj nie spędzaliśmy, dom udekorowałam, także w tym roku myślę, że trochę więcej jeszcze zrobię, tak żeby było naprawdę świątecznie, chociaż on tak fajnie wygląda, zobaczcie, on jest mój dom taki drewniany, więc i tak, i tak te święta w takich domach są fajne, a wygląd domu też jest taki mocno świąteczny. Marka Sensum Mare wypuściła nową maskę. Właściwie to jest ich pierwsza maska, oni wcześniej nie mieli żadnej maski, mieli sera, kremy, toniki, kosmetyki do demakijażu, natomiast nie było maski. Jest to maska nocna, ma długotrwale nawilżać, regenerować, zmniejszać widoczność zmarszczek, odżywiać skórę, wygładzać, ujędrniać, zwiększać elastyczność. Maska nadaje się dla każdego typu cery, szczególnie dla cery takiej wymagającej silnego nawilżenia oraz regeneracji i dla osób poszukujących kuracji przywracającej jędrność i zdrowy wygląd skóry.
I jako maska nocna właśnie jest to ostatni krok w pielęgnacji, czyli nakładamy ją po toniku, oczywiście po oczyszczeniu, po toniku i po serum. I ona ma nam właśnie w nocy tę buzię upiększać. Ja jej użyłam raz, więc też nie chcę tutaj na temat tej maski jeszcze zbyt wiele mówić. Ma bardzo przyjemną konsystencję, zapach jest troszeczkę inny niż tych kosmetyków Sensum Mare, do których marka nas przyzwyczaiła. Troszeczkę inny zapach, ale też taki delikatny, przyjemny, nakłada się fajnie. Ja nałożyłam może zbyt cienką warstwę, spróbuję jeszcze grubiej nałożyć, żeby Wam dokładnie na temat właśnie tego, jak ona się sprawdza, powiedzieć. Jak widzicie, konsystencja przypomina taki gęsty, zbity krem, czyli jest to maska kremowa, nie żelowa. Maska wygląda tak, bardzo fajnie się nakłada, dobrze się rozsmarowuje. Mam nadzieję, że świetnie też się u mnie sprawdzi. Nowością tej marki jest też emulsja. Jest to delikatna emulsja do twarzy, która w swoim składzie ma olejki, między innymi olej jojoba, naturalny prebiotyk, ekstrakt z algi czerwonej i brunatnej. To jest taka śmietanka, takie mleczko. Można używać na wacik, a ja robię w ten sposób, że nakładam na dłoń, wmasowuję bardzo dokładnie w twarz, masuję ją przez jakiś czas. Oczywiście zmywam też oczy, nie szczypię, nie pieczę, bardzo ładnie wszystko schodzi. Potem zmywam ją wodą i w ten sposób bardzo fajnie mi się sprawdza. Buzia jest nawilżona po niej, mimo że zmywam wodą, to nie zauważyłam przesuszenia, ściągnięcia. Ja Wam mówiłam, że bardzo lubię żel tej marki, który świetnie mi się sprawdza. Natomiast ta emulsja myślę, że zadowoli panie z wrażliwą skórą, takie, które nie lubią żeli, nie lubią pianek, wolą tego typu kosmetyki. Pokażę Wam jeszcze, jak ona wygląda, czyli to jest taka mleczna emulsja, takie mleczko, taka śmietanka. Bardzo, bardzo przyjemny kosmetyk. Przede mną nowość marki Hyaluron n-Medical. Jest to serum do ciała. Kupiłam sobie w takim prezencie świątecznym, zaraz otworzę, bo dzisiaj przyszedł kurier i pokażę Wam, jak ono się prezentuje. Natomiast ja bardzo lubię te dwa kosmetyki. To jest ich serum, takie hialuronowe, ale to serum nie zawiera tylko kwasu hialuronowego jako jedynego składnika. Oprócz tego jest jeszcze matrixyl, czyli peptyd, który wspomaga produkcję elastyny i kolagenu. Kwas hialuronowy oczywiście. Kolejnym składnikiem jest neuropeptyd. Neuropeptyd to białko odpowiedzialne za przenoszenie impulsów nerwowych z komórek nerwowych do mięśni. Należy jednocześnie do grupy peptydów rozkurczających, czyli oprócz kwasu hialuronowego mamy jeszcze składniki, które działają dobrze na zmarszczki, rozkurczają, wypełniają i tak dalej. Bardzo też fajnie sprawdza mi się ten krem. Jest to krem też taki z kwasem hialuronowym Gold Cream i tego kremu używam na dzień, dlatego że jest to krem dzienny ze złotem, bardzo fajnie mi się sprawdza, jest lekki, dobrze się wchłania, a przy tym dobrze nawilża, więc taki kosmetyk na szybko, bez takiego czekania na wchłanialność, wchłania się naprawdę fajnie i buzia po nim jest taka nawilżona, napięta, więc też tego kosmetyku z przyjemnością używam. I jeżeli chodzi o to serum, to serum ma być wyjątkowe, odpowiednie dla każdego rodzaju skóry, w tym bardzo wrażliwej. I w składzie tego serum mamy kwas poliglutaminowy. Jest to składnik nowej generacji o udowodnionym pięciokrotnie wyższym potencjale nawilżającym w porównaniu do kwasu hialuronowego. Przywraca prawidłowe napięcie skóry, następuje zauważalna poprawa jej jędrności i elastyczności. Drugi składnik kwas hialuronowy, pantenol, alantoina i ekstrakt z aloesu. Do tego jeszcze gliceryna, która zmiękcza powierzchnię skóry, poprawia wygląd, przywraca prawidłowe funkcjonowanie bariery ochronnej. Więc mam nadzieję, że to serum też fajnie mi się sprawdzi. Zaraz otworzę, zobaczę jaka konsystencja, bo jeszcze go nie otwierałam. Bardzo ładnie się prezentuje, kartonik jest wysuwany. To może być też świetny kosmetyk na prezent. Serum jest z pompką i zaraz zobaczymy, jaką ono ma konsystencję. Konsystencja tego kosmetyku jest żelowa, bardzo przyjemnie się nakłada. Myślę, że ono będzie dobre pod wszelkiego rodzaju masła, pod balsamy. Wydaje mi się, że niekoniecznie trzeba go używać samodzielnie, ale na przykład jako dodatek. Zobaczę, będę go używała i powiem Wam, czy rzeczywiście ujędrnia, czy sprawdza się u mnie i czy warto się nim zainteresować. Pokażę Wam teraz bardzo fajną markę koreańską. To jest marka, która się nazywa YADAH. I ja miałam ich krem i ten krem, słuchajcie, to jest 30 ml pojemności. Jest to krem z czerwonym żeńszeniem, z bardzo dobrym składem, z działaniem takim antyoksydacyjnym, odżywiającym skórę wokół oczu. Krem oprócz właśnie tego czerwonego żeńszenia ma również w składzie ekstrakt z granatu, ekstrakt z malin, koreańską jeżynę, ekstrakt z winogron, czerwoną herbatę, także naprawdę skład bardzo bogaty, kosmetyk nie do zużycia. To jest moje już właściwie zużyte opakowanie. Ja już dawno temu Wam go pokazywałam i przez długi czas go jeszcze dokładałam do innych kremów. Używał go również mój mąż i powiem szczerze, że to jest jeden z też fajniejszych kremów koreańskich, jaki miałam. I tutaj mam całe opakowanie. Kupiłam na prezent. Mam nadzieję, że tej osobie też się spodoba. Natomiast zamówiłam jeszcze płatki, bo płatków tej marki nie miałam, a zaczęłam właśnie, że na stronie sklepu Larose są też te płatki. Formuła ich jest oparta na kompleksie 8 czerwonych składników, w tym ekstraktach z granatu, truskawki, morwy, maliny, winogrona, czerwonego żeńszenia, herbaty i chińskiej magnolii. Adenozyna ma pomagać redukować zmarszczki, a niacynamid poprawiać koloryt skóry pod oczami, pomagając zlikwidować cienie.
Raz ich użyłam i powiem szczerze, że bardzo fajne, naprawdę bardzo mi się spodobały. Ja już właściwie wykończyłam te z Mizona, miałam dwa opakowania, natomiast te wydaje mi się, że są jeszcze lepsze. Jeżeli chodzi o płatki koreańskie, to one zawsze są tak dobrze zabezpieczone i w każdym jest szpatułka. I ta szpatułka była akurat tutaj, więc ja i tak szpatułki wkładam do środka na to wieczko, tak żeby te szpatułki mi się nie pogubiły. Tak się prezentują i powiem Wam, czemu mi się jeszcze bardziej spodobały niż te z Mizona, dlatego że nie mają takich ostrych kantów tutaj. Mają taki bardziej ergonomiczny kształt, dobrze przylegają do oka, co w tych koreańskich płatkach graniczy z cudem, dlatego że one są mocno nasączone i najpierw trzeba uważać, żeby nam nie spadły, potem jak już się przykleją, to jest ok. Natomiast te dosyć fajnie się od razu przyklejają i powiem Wam, że jeżeli chodzi o worki, to myślę, że w połowie mi te worki zminimalizowały i rozjaśniły, napięły skórę. Naprawdę bardzo ciekawy kosmetyk. Marka Hempking wypuściła dwa nowe kosmetyki i tutaj mam krem do rąk. To jest krem do rąk z trawą cytrynową. Powiem szczerze, że bardzo fajny. Do tego też był taki patyczek do wyciągania. Wiadomo, że kremy w takiej wersji słoiczkowej są ciężkie do wyjęcia. Krem ma bardzo przyjemną konsystencję. Super się rozprowadza, jest mega nawilżający, naturalny. Także kolejny kosmetyk fajny tej marki. Bardzo lubię peelingi do ust, sprawdza mi się Mokosz, ale ten peeling, powiem szczerze, chyba jest jeszcze lepszy, dlatego że bardziej się trzyma ust. Jest to też kosmetyk naturalny z cukrem, dobrze peelinguje, a teraz moje usta są przesuszone, mimo że na co dzień staram się nie używać takich, nie nakładać takich pomadek mocno przesuszających, to jednak chłodne powietrze sprawia, że te usta nie są w takiej dobrej kondycji. Użyłam go już kilka razy i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo dobry kosmetyk, więc jeżeli szukacie fajnego peelingu do ust, to ten Wam gorąco polecam. Przy okazji pobytu u fryzjera odwiedziłam też Galerię Białą w Białymstoku. Tam jest sporo sklepów, tak jak to w galeriach, między innymi TK Maxx. Byłam w TK Maxxie, ale nic ciekawego dla siebie nie znalazłam. Natomiast weszłam do Rossmanna po inną rzecz, a kupiłam dwie inne. Kupiłam pomadkę marki NYX, one w tej chwili są w promocji. Nie wszystkie Rossmanny mają tę markę w swoim asortymencie. Jest to pomadka Soft Matte, bardzo lubię tę pomadkę, ja mam jaśniejszą, a teraz kupiłam taki żywy, taki ciemny, ciemniejszy kolor, taki róż, taka fuksja ciemna, bardzo ładny. Tutaj jaśniej wygląda, natomiast na ustach wygląda zdecydowanie inaczej. I ponieważ w promocji był puder marki NAM, jest to nowa marka, to jest chyba jakby droższa wersja marki Wibo, tak? Oni wypuścili nową właśnie swoją taką markę i to jest puder, który jest pudrem satynowym, ma bardzo ładnie wyglądać na skórze. Trochę ściemniałam, żeby lepiej było widać, więc on w kamerze wygląda na taki biały odcień, natomiast to jest odcień taki lekko żółty. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt mocno żółcił mi twarzy, tak, że nie będę wyglądała jak żółtek. Majusia szczeka na Samochody. W środku jest siteczko, czyli taka dosyć fajna rzecz. Ja mam kilka takich pudrów. No jest taki drobniutki, jak puszek, zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie dobry puder dla skór mieszanych, ale myślę, że będzie to dobry puder dla skór. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Zmieniłam zazdroski na takie bardziej gęste. One trochę może mniej pasują do góry. Ja je miałam na samym początku tutaj, potem zmieniłam na inne w komplecie z tymi, które są u góry. Natomiast one pięknie się prezentują, delikatnie się błyszczą, tego w kamerze może nie będzie widać. Natomiast bardzo ładnie w oknie wyglądają i teraz będą wisiały te. A dzisiaj na obiad u mnie pomidorowa zupa. Pomidorową mogłabym jeść codziennie, ponieważ nie ma męża, więc na drugie danie będą placuszki z jabłkami. A po obiedzie koniecznie świeża kawa z ekspresu. Uwielbiam. Śniegu już nie ma. Za oknem, jak widzicie, taka iście wiosenna aura, ale mróz jest. Także trochę tak nie bardzo. Wolałabym chyba, żeby już ten śnieżek leżał, żeby to tak świątecznie wyglądało. Podejrzewam, że w tym roku znowu na święta nie będzie śniegu. Tak jak co roku, już od kilku lat. Niedobrze.
Na tarasie zobaczcie wszystkie nasze ławki, te, które były przy ognisku, mąż przyniósł, żeby tam nie niszczały. Miska taka w takim opakowaniu, dlatego że Rokuś przewraca, i paski. Ja wam tu jeszcze rozjaśnię, żeby było lepiej widać. Paski takie chłodnicze, które zasłaniają mu to wejście i no nie dopuszczają chłodu, tak? Chociaż on i tak nie ma tutaj śniegu, bo buda jest na tarasie, więc i tak jest pod dachem. Tak. Tak, Rokuszku? Biegaj, biegaj, chodź. Co, co? Zaraz zmienimy wodę, bo 5 razy zmieniamy dziennie i woda zamarza. Za każdym razem Rokuś nie wypije. Zaraz mama przyniesie ciepłej wody. Ciepła woda nalana. No niestety, słuchajcie, z nocy woda jest zamarznięta. Ja w nocy mu nie zmieniam. Rano mu nalewamy gorącej, takiej ciepłej wody i kilka razy wymieniamy. No nie ma wyjścia. Dogrzewam się kominkiem, jest wieczór, Majusia śpi w swoim posłanku. Słychać Rokusia. A ja będę oglądała Wikingów na Netflixie. Bardzo fajny film, kilka sezonów, chyba 6. Lubię takie filmy historyczne, chociaż nie tylko. I jeżeli lubicie też tak jak ja, to polecam Wam Wikingów, jak również film Outlander, też kilka sezonów, film historyczny, ale z elementami fantastyki, super się ogląda. Więc wieczór z Netflixem uważam za rozpoczęty. A ja już się z Wami żegnam cieplutko, do następnego filmu. Trzymajcie się, kochani, buziaczki, cześć.